Za rok nie będzie nic.
Już nie ma Premier League do tego sezonu, już nie będzie. No więc ja do końca maja mam.
Od tego no. A Liga Mistrzów? Ej, a Liga Mistrzów?
No ale to masz Polsat Sport Premium.
No dobrze, no ale to też jest na NC, nie?
Ale to masz też na Polsacie Sport ligę.
No ale mi chodzi o NC, bo ja mam NC, nie?
No, ja też mam rękę do końca miesiąca.
I od kiedy nie będzie Ligi Mistrzów?
Od następnego sezonu, nie, Liga Mistrzów będzie, tylko musisz te dodatkowe pakiety wykupić, nie?
No to ja to mam.
To będzie, ale nie będzie Premier League, nie ma Grand Prix?
No dobrze, ale no nie wiem, czy rok po Premier League nie będzie właśnie koniec Ligi Mistrzów.
Mają jeszcze.
No nie będzie koniec Ligi Mistrzów.
No.
Albo w tym samym roku co Premier League, albo rok po.
Nie wiem, jak oni to mają, wiesz, wykupione ten Polsat Sport Premium. No.
No teraz tylko nic na światłowód, dobry internet i wszystko jest z neta, wszystko masz do neta.
No ale tak masz ten Viaplay, co oni wykupili teraz coś tam? No to się niby zacina się kurwa, nie?
Ej, właśnie, no mów Paweł.
Wiara tak
Jak?
No kurwa, piksele w chuj są.
narzeka, nie?
No.
Jakość jest tak słaba, że jest masakra.
Wiara kurwy kurwa.
Ja chciałem tydzień temu wykupić te pierwsze Grand Prix, chłopie, nawet na stronę nie chcą wejść.
No ja oglądałem kiedyś, jak to weszło pierwszy miesiąc, to oglądałem normalnie teraz.
Ale ja chciałem 5 minut przed wykupić sobie Grand Prix i pizda, już kurwa nie przeciągniemy 5 minut.
To jest dramat. Aby pieniądze będą ściągać. To jest dramat ta telewizja.
No.
Wiem, kurwa, ale wiesz, ale to są takie, kurwa, na wszystkich tak,
To jest dramat, co oni odpierdolili. No, dodatkowo płacisz za tego playera i jeszcze dodatkowo płacisz 15 zł za to, żeby Grand Prix mieć, nie?
Tak.
Ja to kurwa nie, ja nic nie mam do tego, ja mam tylko NC plus te wszystkie sportowe pakiety, nie?
Ja mówię do gościa, ja mam płacić 120 zł, kurwa, jak pan mi da HBO, ja mówię, nie chcę tego HBO, na chuj mi to HBO, kurwa, wyjebane. Ja chcę mieć Premier League. Ale stary, no dobrze zrobi, że tu kurwa.
Szymon!
A ty czaisz,
Daj go zmień, bo będzie zaraz czerwono.
ja z nim robiłem tylko.
No.
Ja powiedziałem z tego, co rzeczy, widzisz, kurwa, by cię zadźgałem, chłopie, na tej śliwie, jak kurwa,
No gwizdo!
Ja pamiętam
bublami pierdolił. On mówi, co ty, Łukasz? Ja mówię, co ty gadasz, kurwa? Ja mówię, Łukasz, mówię ci poważnie, on mi przyjeżdżaj. Ja mówię, nie mów, że to ty jesteś.
No ja z Pawłem
A.
Sam siebie. No, on chyba nie chciał kręcić, on po prostu robił tak słaby.
No on co ma okręgówę, czy tam coś?
Dobra piła. Widzicie? Tak, identyczna sytuacja Bartosz Fabian.
Słupek. Co tam było?
Z tej samej strony i tą samą stronę Bartosz.
Szansa była. Obronił bramkarz.
Ale on powinien wyjść do tej piły.
Ale
No ale Paweł powinien wyjść, kurwa, czy ta piła leciała tego, nie?
Chyba to mają wyciągnął.
Kiedyś z tym byłem na Lidlu na turnieju z Piciem, nie? Z tym Wilkowicz. Nie zale, kurwa. Mówię, ty, czubie. A ostatnio z kim gadałem, bo byłem tego spotkałem, Dagomir Winek, ten co w Rudynie grał. Ale kurwa jest, biegnie, on nie wiem złapać.
Nie! Brawo!
Kurwa, brawo!
Dawaj gdzieś radę. Panie poszedł.
Jest koniec już.
No ci powiem, że to nie było takie głupie teraz to było.
<laughs>
Jest! Brama! Brawo! Brawo!
Nieporozumienie obrońcy <laughs> z bramkarzem 1-0.
Dokładnie, to teraz było dobre w chuj. Ej, ale Bramer jest kurwa nie jest za niski, nie? Jeszcze go kurwa luba, nie?
Ej, ale mi się śmieję, bo to ja co wyjebał jeszcze bramkę.
Ale bo wybieg. Wtedy. Złapał go w tym momencie.
Ej, ale kurwa nie wiem czy...
<laughs> Ale odjebali teraz.
Ale nie wiem czy nie wpadłaby już po obrońcy, czy zdążyłby wyciągnąć bramkę.
1-0. Wisła przegrywa.
Brawo pany!
Kurwa, ciężkie pieniądze zarabiam miesięcznie, kurwa, i potem nigdy na transfery nie ma.
No kurwa, ale zobacz, ciężko, ale za mecz tylko mało